Dobry wieczór, witam ponownie. Mamy dziewiętnastą trzydzieści, trzynastego, trzynastego piątek, dwa tysiące, paź-, trzynastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak jak już y, nagrałam wcześniej filmik, na którym, tak jak słyszeliście, byłam bardzo zdenerwowana, ale to mi daje wyciszenie, to mi daje radość, to po prostu jest moje, połowa mojego życia. Przychodzi jesień i ja to kocham robić i, i tym się zajmuję. Od dziesięciu lat zajmuję się również zbieraniem ziół. Zaczynałam od brzozy, tak jak Wam wiele razy już mówiłam. No a teraz to już ten mój asortyment się powiększył. Nie będę mówić, co robię jeszcze, bo tych agentów tylko po prostu cały czas to interesuje i nic więcej. Puszczę Wam te nagrania, a później jeszcze Wam coś opowiem o moim zebranym materiale.
Halo?
Halo, z tej strony Gliński Kacper, firma Intrum, rozmowa rejestrowana. Z kim mam przyjemność?
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam y, rozmawiać z Renatą Kaserewicz. Koserewicz.
Hmm? No, rozumiem, już szukam pani sprawy. I my do pani dzwoniliśmy, bądź się wy... Mm, Dobrze, no to sprawdzę w takim razie pod...
A skąd w ogóle bierzecie te dane? Skąd w ogóle bierzecie dane, żeby tutaj sprawdzać jakąkolwiek sprawę? Kto wam przekazuje dane, bym chciała wiedzieć. I kim pan tak naprawdę jest?
Proszę pani, nie wiem, kto zlecił sprawę, dlatego najpierw muszę ją znaleźć.
Ja panu już powiedziałam, że ja chcę rozmawiać tutaj z panią Renatą Kose... Kosarewicz. Kosarewicz. Ja z panem nie chcę. Jest pan uprawniony, jest pan... Kim pan w ogóle jest, proszę pana?
Pracownikiem infolinii Intrum. I Karolina Mądra.
Ale ja nie chcę z pracownikiem rozmawiać, tylko z tą kobietą, co tutaj sobie postawiła yy, elektroniczny jakiś podpis, czy co tam, yy, i z nią chcę rozmawiać, bo pan nie jest tutaj uprawniony do tego, żeby odpowiadać na moje pytanie.
Mm, Proszę powtórzyć e, imię i nazwisko pracownika, z którym pani chce rozmawiać?
Renata Kosarewicz.
Mm, Nie widzę, żebym do, do takiego pracownika mógł przełączyć rozmowę. Ale tutaj o tej sprawie może pani porozmawiać ze mną, my tutaj się wszystko wyjaśni.
No to jak to? Yy, podaje się tutaj zaradcę, zaradcę prawnego się podaje. To jak to jest?
Proszę pani, pani dostała jakiś list, jakiś mail?
Ale co to pana interesuje?
No dzwoni pani do nas na infolinię.
No bo taka pani tutaj po prostu i chce wiedzieć, czy jest u was zatrudniona jako radca prawny Renata Kosarewicz. I to tylko chcę wiedzieć, rozumie pan to?
No proszę pani, nie znam wszystkich pracowników firmy.
No to, no to ja nie wiem, no to proszę mnie z kierownikiem, z prezesem, kto tam jest na tej waszej Intrum, co to jest w ogóle, co to jest w ogóle za spółka?
Spółka z o o.
A, spółka, spółka z o o. Mhm. Spółka zwierząt.
Z ograniczoną odpowiedzialnością.
Spółka zwierząt. Spółka zwierząt.
Proszę pani, pani chce o tej sprawie porozmawiać?
Nie, ja chcę rozmawiać z tą konkretną kobietą, która tutaj jest podobno radcą prawnym i nic mnie więcej, proszę pana, nie interesuje na chwilę obecną.
Ale nie będę, ale nie będę mógł pani tam przełączyć.
Dlaczego mnie pan nie może przełączyć? Bo co?
Bo tak, tak jak mówiłem, nie mam możliwości tutaj przełączenia do pracownika, o którym pani mówi.
Więc jeszcze raz, z kim rozmawiam?
Gliński Kasper.
E, Więc uprzedzam pana, moja rozmowa jest też nagrywana i ten szantaż, który robicie na ludziach, później będzie po prostu sprawa w sądzie. Ja tą rozmowę upublicznię.
Zgadzamy się na, re- zgadzamy się na rejestrowanie rozmowy, nie zgadzamy się na przetwarzanie i udostępnianie nagrania.
Nie interesuje mnie, na co wy się zgadzacie, bo w... nie interesuje mnie, bo inaczej ja z wami też nie mogę rozmawiać, a wy sobie nagrywacie rozmowę, bo jeśli nie wyrażę zgody na nagrywanie, to w- nie dodzwonię się do was. Więc to działa w dwie strony, proszę pana. I żadne RODO.
I tak jak mówię, zgadzamy, zgadzamy się na nagrywanie, nie zgadzamy się na przetwarzanie, udostępnianie nagrania.
Ja jestem wolnym człowiekiem, a wy mnie na chwilę obecną szantażujecie. Nie macie uprawnień żadnych komorniczych, nie macie nic.
Ale,
I nie jesteście żadnymi radcami prawnymi w Polsce.
ale proszę pani, proszę pani, porozma- ale to porozmawiajmy o sprawie, może uda się przez wyjaśnić.
Ale ja nie mam zamiaru, bo ja nie mam żadnej sprawy. Czy pan nie rozumie? Że ja nie mam żadnej sprawy.
Pani Karolino, ale znalazłem, proszę pani, ale znalazłem tutaj właśnie sprawę pod, nad pani imię i nazwisko, które pani mi podała.
To wyście sobie wymyślili jakąś sprawę. Słucham?
Pani Karolina Mądrawska, tak?
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
I tutaj przy, tak, e, przy pani nazwisku, tak po mężu, Mądrawska, sprawę znalazłem. Przeszliśmy przez weryfikację.
Ale po jakim mężu? A kto, a kto w ogóle przekazał wam moje dane, bym chciała powiedzieć. Kto udostępnił, kto z RODO, bo złamaliście w tej chwili RODO, ta osoba złamała, więc chciałabym wiedzieć, kto wam udostępnił dane wolnego człowieka.
Proszę pani, kontaktowali, kontaktowaliśmy się z panią w imieniu Towarzystwa Ubezpieczeniowego Wiener.
Jakiego towarzystwa? Jakiego? Jakiego towarzystwa się pytam?
Wiener.
Ale co to za towarzystwo w ogóle jest? Co mnie to wasze towarzystwo interesuje?
Towarzystwo, Ubez... Towarzystwo Ubezpieczeniowe.
I co to towarzystwo ubezpiecza?
Proszę pani, szczegółów w sprawie nie mogę przekazać pani daty urodzenia.
No to jak pan nie może przekazywać, to wasze towarzystwo mnie nie interesuje, bo to towarzystwo nie ma uprawnień do prowadzenia jakiejkolwiek działalności na terenie naturalnego mocarstwa polskiego. A ja wypowiedziałam posłuszeństwo, a wy przekazujecie sobie yy, te yy, dane z PESEL-a nielegalnie.
Proszę pani, ale żyjemy w Rzeczypospolitej, a nie mocarstwie.
Jakiej Rzeczypospolitej? Chyba się pan pomylił z tym wszystkim. Jakiej Rzeczypospolitej? Pisowskiej? Jeszcze przyjdzie mi pan tu z pałą, może i będzie mnie katował? Bo pan żyje w Rzeczypospolitej?
Ale o czym pani, ale o czym pani teraz?
O tym, co pan właśnie, że szantażujecie mnie, nawet nie wiem, kto wam przekazał moje dane, na jakiej podstawie.
Ale, ale pani dzwoni na infolinię. Ja bym chciał z panią sprawę wyjaśnić, bo są to przekazania do ustaleń.
A ja nie chcę wyjaśniać, ja chcę tylko, ja chcę tylko, żeby mi ta Renata, y, radca prawny Renata Kosarewicz, y, nadesłała na tutaj maila uprawnienia do zasiadania, do sprawowania jakiegokolwiek y, w naturalnym mocarstwie polskim. A jeśli nie macie, to te spółki z o o to sobie możecie, wiecie gdzie wsadzić.
Proszę, proszę pani, w takim razie, jeżeli nie będziemy mogli porozmawiać o sprawie, ja dziękuję za telefon.
No nie możemy porozmawiać
Tutaj kontakty mogą się ponawiać.
na YouTubie, na YouTubie to sprawa się już upubliczni się, bo wy szantażujecie ludzi nielegalnie.
Nie, tak, tak jak mówiłem, nie, nie, zgadza, nie zgadzamy się na udostępnianie nagrania.
Nie interesuje mnie, na co się pan zgadza.
Proszę pani, to jest pani wybór.
Nie chciał mnie pan połączyć z prezesem, nie chciał pan mnie połączyć z tym pseudoradcą prawnym, więc niestety, ale rozmowa jest upubliczniona, bo ja się w państwie polskim nie dam szantażować okupantowi.
Ale o jakim e, szantażu pani?
Koniec. To proszę się douczyć, dobrze? Proszę się douczyć, bo jest pan niedouczony. Spółka z o o to po prostu i do zoo się tylko nadaje. I proszę się douczyć i przestać szantażować ludzi.
Miłego dnia.
Ja nie mam obowiązku czegokolwiek ubezpieczać. Tak się nagrywają, że się właśnie pan rozłączył, bo są zbulwersowani zawsze mówieniem prawdy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja, proszę pana, chciałam się dowiedzieć, czy przyjmujecie też sprawy dłużników, bo ja bym chciała tutaj, żebyście po prostu zaczęli działać w sprawie sędziów, prokuratorów, policjantów, którzy zalegają mi z odszkodowaniem.
E, tutaj, jeżeli pani by chciała coś takiego zgłosić, to zły numer pani wybrała. Pani dodzwoniła się od osoby, która obsługuje osoby, które mają u nas sprawę, a nie osoby, które chcą zgłosić nowe sprawy. Na internecie proszę wejść na intrum kropka p l, tam pani ma numer i wszystkie instrukcje, co należy w takiej sytuacji zrobić.
Mhm. A gdzie, gdzie mogę się skontaktować z Renatą Kosarewicz?
A pani ma to imię i nazwisko z jakiegoś listu?
A to, to pana nie interesuje. Ja się pana pytam, gdzie mam się z tą panią skontaktować?
No, no nie.
Jak mam się skontaktować z tą oszustką? To mnie interesuje.
Nie znam tej pani, nie znam tej pani.
No ale podaję się za radcę prawną w waszej firmie. To jak to? Działacie w firmie i nie znacie osób, które coś wam zlecają?
Nie znam wszystkich osób po imieniu i nazwisku, proszę pani, dlatego chciałem zapytać się, skąd pani ma to imię i nazwisko, bo pewnie tam jest numer, do który mnie doprowadzi.
No właśnie ten numer jest. Właśnie ten numer i ten numer i ta osoba się pod was podszywa.
A pani ma od nas list jakiś, że pani ma ten numer telefonu?
Nie interesuje to pana. Nie interesuje to pana. Ja chcę, ja chcę wiedzieć, proszę pana, ja chcę wiedzieć, jak mam się skontaktować z Renatą Kosarewicz.
No tak, ale ja pani nie pomogę.
I nic więcej mnie nie interesuje.
No tak, ale żebym mógł pani pomóc w tym, potrzebuję więcej danych, jak numer sprawy.
Pan nic więcej nie potrzebuje. Ta kobieta podszywa się pod waszą firmę.
Ale skąd pani, ale skąd pani wie, skąd pani wie, że niczego nie potrzebuję, jak to ja jestem osobą, która będzie szukać? No chyba wiem, że jest mi to potrzebne. No inaczej bym o to nie prosił, no bo po co?
No po to, że ja chcę wiedzieć po prostu, czy, czy ta osoba pracuje i z nią macie mnie skontaktować. A nic więcej, czy list, czy nie list, co, co to nie jest ważne. Ja mam całą listę ludzi, których ścigam i oni mi nie chcą zapłacić pieniędzy i chcę też ich oddać do komornika. Do jakiejś takiej spółki, nie wiadomo zoo, nie wiadomo skąd ta spółka się wzięła, połączenie. A wy siedzicie na infolinii i nie potraficie udzielić normalnej informacji. Radca prawny, kto to jest?
My, nie dzwoniła pani się do infolinii. Pani nie dodzwoniła się do infolinii.
A do czego się? To do kogo się dodzwoniłam?
My nie mamy w firmie Intrum infolinii telefonicznej. My wszelkie reklamacje rozpatrujemy mailowo. Pani dodzwoniła się do, do działu, który obsługuje się klientami, które mają u nas sprawę. Nie jestem z infolinii, także przykro mi bardzo, nie pomogę pani.
Ale podpisał się nie...
Jeżeli pani ma jakieś pytania, to na maila proszę kierować.
Dobrze, ale jeśli pismo wysyłacie, to pan się nie podpisał na tym piśmie, tylko Renata Kosarewicz, a z tą kobietą nie idzie się skontaktować, czyli wasza firma jest oszustwem.
Dobrze, proszę pani, bo pani w tym momencie nie chce mi w żaden sposób dać dodatkowych danych, które bym pomogły pani pomóc, więc ja będę musiał się odłączyć.
No nie, no bo to są dane wraż... ale to są dane wrażliwe, a wasza firma przejęła dane, które ja się nie wyraziłam zgody. Nie wyraziłam zgody na przekazywanie moich danych.
No, ale ja panią prosiłem o numer sprawy. Ja prosiłem o numer sprawy. Numer sprawy nie jest daną wrażliwą.
Nie będę ujawniać, bo ja nie mam żadnej sprawy. To jest wymyślone, to jest fikcja. To jest fikcja. Ja potrzebuję po prostu tutaj, żeby ludziom pokazać, nagrywam każdą rozmowę tak jak wy nagrywacie każdą rozmowę, jaką fikcją jesteście. Nie wiecie o mnie nic, a po prostu wyłudzi, ktoś przekazał wam moje dane w nielegalny sposób.
I jeszcze podszywa się jakaś kobieta, że podaje się za radcę prawnego.
Dobrze, no ja...
Uprawnienia tej kobiety. Jest pan dru- drugą, drugim człowiekiem, z którym rozmawiam. Pod tym numerem. Bo przed chwileczką dzwoniłam. Szukam w internecie, gdzie jest ta kobieta. Jest tylko fikcją. Fikcją R P. Żydowskiej firmy. Żydowskiej Poland Republic. I nic więcej.
Czy pani ma jeszcze jakieś, jakieś pytanie do mnie?
Nie, nie mam. Dalej szukam tej Renaty Kosarewicz. Od poniedziałku zacznę ponownie szukać i ma udokumentować, że posiada dokumenty wykonywania radcy prawnego na terenie naturalnego mocarstwa polskiego. Jeśli nie, to jest oszustką. Proszę to przekazać, to nagranie, a jak tego, to może sobie ta Renata Kosarewicz odsłuchać na Karolina Mądrawska, na kanale Karolina Mądrawska, bo wszystkie rozmowy tam upubliczniam. Dosyć dyskryminacji narodu polskiego. Dziękuję panu bardzo i pozdrawiam. Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję, do usłyszenia.
Tak jak słyszeliście, ci młodzi ludzie są wyszkoleni do tego, żeby straszyć człowieka i nic więcej. To są po prostu e, sądy kapturowe. Intrum. Intrum Król i Wspólnicy. Kancelaria Prawna S P K. Pan powiedział, że są spółką. Prze, przedegzekucyjne wezwanie do zapłaty, rozumiecie? dziesiątego na, e, e, przeczytam wam, bo znowu się tylko zdenerwuję niepotrzebnie. Uprzejmie informujemy, iż w dniu dwa tysiące dwudziestym trzecim dziesiątym, to od dupy pisanie, to też jest po prostu nie wiadomo skąd to wzięte, dziewiątego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego trzeciego nadał klauzurę wykonalności nakaza, nakazowi zapłaty o sygnaturze, nie wiem, tam nie czytać, nie czytać, na razie nie będę tego ujawniać, mając powyższe na uwadze, wierzyciel dysponując tytułem wykonawczym na podstawie artykułu trzeciego ustawy trzeciej punkt drugi ustawy z dnia dwudziestego drugiego marca dwa tysiące osiemnastego roku o komornikach sądowych, nie? To oni sobie wtedy, wtedy właśnie mm, też zmarł mój y, drugi mąż. No i oczywiście pewnie teraz im się przypomniało, że ten samochód e, trzeba ubezpieczyć, nie? A że sąd w Trzciance nie potrafi sobie ze sprawą spadkową poradzić, no to przekazali prawdopodobnie do jakiejś fikcyjnej spółeczki. No i wykonali e, na mnie tutaj, jeszcze nie wiem czy egzekucję, do, bo to jest przedegzekucja, jest uprawniony do wszczęcia postępowania egzekucyjnego.
No i teraz tam na dzień e, spłatę pięćset osiemdziesiąt cztery złote i trzydzieści groszy, takie jest zadłużenie na dzień dziesiąty, nie? Spłaty należy dokonać i sprawdziłam sobie na numer banku P K O S A to jest, bo oczywiście oni tego nie piszą, ale początek jest dwanaście, dwanaście czterdzieści. No i to jest połączenie z Alior Central, bo, Centrala, bo to też tak wyskakuje. No i tytułem przelewu spłata zadłużenia w sprawie tam C R T T T. No i brak wpłaty do dnia znowu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dziesiątego siedemnastego, to już tak po hebrajsku trzeba i pisać, nie? Spowoduje zadłużenie wniosku egzekucyjnego i w konsekwencji wszczęcia egzekucji komorniczej. Tak jak powiedziałam, zapraszam tego komornika, bo chleba i soli u mnie jest dostatek. Jeszcze są dwie wiatrówki tam gdzieś w garażu, więc jak je uruchomię, to po prostu zobaczycie, co z tej soli yy, yy, zrobię, nie? Bo ja nie będę stała biernie, jak większość Polaków stoi biernie i płaci wam. Płaci. Bo taka e, Renatka sobie weźmie, jest na liście radców prawnych, całe te kancelarie. Oczywiście tutaj wam jeszcze przeczytam. Adres korespondencyjny Intrum Król i Wspólnicy, Kancelaria Prawna S P K, ulica Miłosza piętnaście, pięćdziesiąt trzysta cztery Wrocław. Jakby mógł być inaczej? No Wrocław. Wrocław. Tutaj jest kolejny numer sześćdziesiąt sześć, końcówka, in, fa, nie, to jest faks i sąd rejonowy dla Wrocławia Fabrycznej i K R U S, N I P i Regon. Czyli ten sąd sobie skąd się wziął? Nie wiadomo. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Napisałam dzisiaj rano, jak stałam sobie ze stoiskiem, to napisałam w międzyczasie, jak nie miałam klientów, napisałam do Mateusza Jaroszewicza, który teraz to stanął murem za, mm, za Palestyną. Za Palestyną, on wspiera tutaj Palestynę. Ja do niego napisałam, oczywiście koleś odpisał, nie? No bo jakby inaczej, że y, chciałam tam zabłysnąć y, i tam tego, no i jak chcę się z nim po prostu porozumieć, no to mam mu maila wysłać. No pan i władca się znalazł od anten i nie wiadomo czego, zadaniowiec T, T, T. No i oczywiście robi zbiórkę, jak pozostali, jak Socha, jak tutaj Marcinek, jak inni te szabelgoje, czy jak ich tam nazywać, bo później od razu to oni, oni mnie nie znają, oni nie wiedzą, nie wiedzą, o czym ja mówię. No i oczywiście ten król Facebooka. Zbiera na numer sześćdziesiąt trzy dwadzieścia dziewięć dziesięć trzy zero sześćdziesiąt dziewięć zero dwieście czterdzieści osiem dziesięć osiemdziesiąt siedem. Sprawdziłam. Alior Bank S A, spółka akcyjna, oddział w Polsce. Tak, tacy wy jesteście Polacy. Tacy jesteście Polacy. To jest kolejny. A tutaj, tutaj, bo robiłam kiedyś zdjęcia, a teraz wam pokażę. To są posłowie i senatorowie, którym daliście zaufanie. Nie potrafili odpowiedzieć na zwykłe, na zwykłe pismo. Nie potrafili na apel, na apel Marcina Bustowskiego. No przecież on, on walczył, on walczył w sprawie polskich dzieci. Myślicie, że skąd to się u mnie wzięło, co? Skąd to się wzięło? I te patałachy nie potrafiły odpowiedzieć na proste moje pytania. Jako świadoma, świadomy, zdrowo myślący człowiek zwracam się z pytaniem do burmistrza, radnych, zastępcy burmistrza i radcy prawnego. Czy zamierzają się włączyć w akcję prowadzoną przez pana Marcina Bustowskiego? Drugie. Czy zgadzacie się państwo na trucie Pols- Polski, Polaku, Polki, błąd jest akurat, Polaków oraz ich dzieci? Czy zgadzacie się na dalsze opryskiwanie upraw plonów, dosuszanie płodów rolnych glifosatem? Jaką kwotę zamierzacie przeznaczyć z budżetu gminy na przebadanie dzieci pod względem zawartości w organizmie glifosatu? Proszę o przeczytanie na najbliższej sesji Rady Miejskiej, przegłosowanie ilu, e, ile głosów jest za, ile przeciw. Proszę również o pisemną odpowiedź. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Cisza. Cisza. Cisza zapanowała w Sierakowie, cisza zapanowała w Krzyżu. Wszędzie jest cisza. Zmowa milczenia. Rozumiecie? A oni mnie będą straszyć sądami, weryfi-, wer-, jakimiś e, e, tymi ustawkami sobie, sądami, które sobie powołują, nie wiadomo skąd. Andrzej Duda do Królika, jak przyjechał, to ilu ich tam pilnowało go? Bo myśleli, że ja tam polecę i będę go może nie wiem co robić. Się zastanówcie po prostu, komu służycie i kogo słuchacie w ogóle. Sieraków, odpowiedź. Odpowiedź pana Goździa. Na śmieci nie umieją odpowiedzieć na nic. Nie, nie potrafią podjąć yy, zdania, nie potrafią akcji podjąć, żeby yy, śmieci były, nie śmieci, tylko butelki, yy, odbierane w marketach. W niemieckich marketach są odbierane puszki, butelki, wszystko. U nas nic nie jest odbierane. Tylko hałdy rosną, jeszcze przywożone z Francji do mniszek są. A wy pójdziecie głosować.
Przebudzeni konsumenci. Marcin Bustowski, nie chcę cię znać. Nie chcę cię znać. Bo nie działam tak jak wy. Nie prowadzę zbiórki dla okupanta. I tyle mam wam do powiedzenia. Takie są wasze wybory. Radna, zgłoszona do N I K u. Wszyscy. Proszę bardzo. Senatorowie. Nie odpowiedzieliście. Braun, nie odpowiedziałeś. Na dwa pisma. Bo nawet przez y, przypadek, nie przypadek pomyliłam się i wysłałam dwa razy, dwa listy wysłałam do ciebie, ty patałachu żydowski. Później mowa nienawiści. Jaka jest moja mowa nienawiści, jak prześladujecie mnie cały czas? I udajecie, jak to tutaj jest wszystko w porządku, bo przecież jest grupa ludzi, która protestuje, non-stop protestują, chodzą po ulicach, marsze organizują. Postanowienie odmów, odmowie wszczęcia śledztwa. Proszę bardzo. Odnośnie piecy. Odnośnie piecy, który Witek Maciołek zorganizował akcję dla okupanta, dla Unii. Ja ile mam mieszkańców miałam chodzić od domu do domu i stworzyć ankietę, kto czym pali w piecu i jaki ma piec. I sołtysi to się dali w to wkręcić. To są dokumenty, rozumiecie? To jest cała, cała dokumentacja zebrana, z której wycofała się prokuratura, C B A się wycofało, wszystkie organa niby władzy wycofały się. Pozamiatali wszystko pod dywan. I wy pójdziecie głosować. Wy nawet mojego filmiku nie potraficie przekazać jeden drugiemu. Nawet tego nie potraficie zrobić. Tacy jesteście antysystemowi. Poznański antyglobalista i wszyscy po kolei. Wczoraj do mnie napisał pan Tomek ze Środy. Jakie nastroje? U mnie nastroje są zawsze takie same. Kiedyś to się skończy. Kiedyś to się wszystko skończy. I ja odszkodowanie na pewno dostanę. Bo znajdzie się taki sąd. Jak nie u nas w Polsce, to znajdę za granicą taki sąd. I spokojnej nocy wam dzisiaj życzę. Jutro pewnie się ten filmik ukaże, albo w nocy, jak nie będziecie mogli niektórzy spać. Także wszystkiego dobrego i zobaczymy, co będzie w poniedziałek po tych waszych pseudowyborach i jak zadaniowcy wywiążecie się z tych swoich akcji. Wszystkiego dobrego życzę mądrym ludziom, którzy nie pójdą na te wybory albo pójdą sprawdzić, czy ktoś nie podpisał za nich tej listy. Życzę wam wszystkiego dobrego. I myślę, że ich pokonamy.